Że fani Cracovii, pozostającej w cieniu odnoszącej sukcesy i wspieranej przez funkcjonariuszy Wisły, znienawidzili ten klub.
No i stąd chyba taka największa nienawiść między kibicami Cracovii i Wisły. U nas potocznie nazywa się tak policjanta, nie? Że my jesteśmy dog hunters, łowcy psów. Kibice Wisły przez nas nazywani psy, no, jak, jak policjanci.
Nienawidzimy Wisły tak jak policji.
No, nienawidzimy ich jak policji.
Danny pyta Tyce, czy na nadchodzących derbach mogą być kłopoty.
Będzie bardzo gorąca atmosfera, na pewno. Mnóstwo policji, mnóstwo. Przypuszczam, że będzie jeden z lepszych meczów, meczów, jakie zobaczysz na żywo. Jeden z lepszych meczów. Przypuszczam, że będziesz to pamiętał bardzo długo.
Just want to make sure I'm out of earshot.
Chciałem się upewnić, czy jestem poza zasięgiem słuchu.
Listen, so it's an odd thing here with the translation.
Z tłumaczeniem zawsze jest dziwnie, ale dla obcokrajowców chyba nie ma to znaczenia.
Uh, I think internationally it doesn't really matter. I can understand. I can see the passion.
Rozumiem ich, widzę pasję, rozumiem, o czym mówią.
I can see what they're talking about. You know, it's just the, it's the whole...
Wiecie, to wszystko...
Um, just come back here. Just
Chwila, moment.
don't know what to make of that, really, being a West Ham fan, but I'm quite relieved that it's over and that they treated me with respect.
Jako fan West Ham nie wiem, co z tym zrobić. Serio. Ulżyło mi, że to koniec. Potraktowali mnie z szacunkiem.
But it's opened my eyes up a little bit, I must say.
Trochę mi to otworzyło oczy.
You know, I still think that the fans in Poland are a little bit more serious, you know?
Nadal sądzę, że ekipy w Polsce nie żartują. Muszę się gdzieś uspokoić.
I need to go and get my nut down.
W czasie derbów ulice są najniebezpieczniejsze. Często dochodzi do zasadzek, nazywanych przez fanów Cracovii polowaniem na psy. Podczas ataków na inne grupy zabierają szaliki, by okazać ofiarom brak szacunku. Zabieranie flag i szalików jest istotną częścią chuligańskiej kultury Krakowa. To jak zdobycie sztandaru wroga na polu bitwy.
Za Krakowem. Tu wjeżdżając, jak będziemy do miasta wjeżdżać, jest pierwsze osiedle, to jest Bieżanów. No to jest...
Odbywa się to na osiedlach wokół miasta.
E, No na przykład tutaj na wprost nas jest osiedle, osiedle wiślackie i wjeżdżali na przykład jedni drugim. O wczoraj na przykład dwa szaliki trafili tu w sklepie, nie? Się wypuścili debile. No i tutaj bardzo często dochodziło do bijatyk tu na tych przystankach, wiesz.
Tunele to częste miejsce zasadzek.
Zaraz, zaraz jest tam taki tunel i tam kibice często Cracovia stała. No stała, stała banda, wiesz, stało tam trzydzieści czterdzieści osób na przykład i wiesz, jeden na górze sobie stał na przystanku. Podjeżdżał autobus, patrzył się, są szaliki, tylko gwizdnął i wiesz, wszyscy wypadali, wiesz, ze sprzętem zdałem. A policja jak jeździła, to wiesz, nie widziała nas, nie?
Danny spotkał już kibiców Cracovii. Teraz wyrusza na spotkanie z ich największymi wrogami z ekipy Wisła Sharks. Kolejny raz pojawia się atmosfera z filmów Płaszcza i Szpady.
I'm on my way to meet the Wisła Sharks.
Jadę na spotkanie z Wisła Sharks.
Um, apparently, um, police are quite on top of it round here.
Najwyraźniej policja wie, co się dzieje, więc fani się ukrywają.
So, um, you know, they're on the run. They know how the old bit work here.
Oni wiedzą, jak działają tutejsze gliny, my nie.
Obviously, we don't. We don't know what's going on.
Musimy robić to, co nam każą.
We've got to do as we're told. I don't know where I'm going, to be honest.
Tak szczerze, to nie mam pojęcia, dokąd jadę.
I haven't got a clue. But I've got to hold my own up. You know, you should understand this.
Ale trzeba się trzymać.
I can't.
Powinniście to rozumieć.
You know, this is guerrilla filming.
To partyzantka filmowa i lekko zawodzą mnie nerwy.
You know, my popper's flapping a little bit. You know, I'm not a mug.
Nie jestem cieniarzem, ale trochę się boję.
But my popper's flapping.
To dopiero akcja.
Fucking hell, man. Jesus fucking Christ.
No, to jest akcja.
Now, this is naughty.
Chyba tu właśnie mieliśmy się dostać.
This is fucking naughty. I suppose this is it. This is where we get out. This is where we depart.
Wojny na stadionach. Danny trafił do Polski w poszukiwaniu prawdziwej historii chuliganów, w kraju, który słynie na świecie z groźnych kibiców. Oto Kraków o północy. Danny jedzie na jakieś odludzie, by spotkać kibiców nazywających się Wisła Sharks.
Collars up.
Kołnierzyk w górę.
Let's have it.
Ruszamy.
Kibice noszą kominiarki, by ukryć swoją tożsamość przed policją.
Pleasure, man. I don't know, man.
Co wy tu robicie? Gdzie ja w ogóle jestem?
I don't know, man. Where the fuck am I? You know what I mean? I'm like, shh. I want to ask you, um, are you inspired by the firms in England from the past, maybe?
Chciałbym spytać, czy wzorowaliście się na dawnych gangach z Anglii?
Znaczy, no wiadomo, każdy tak, kto się interesuje, to wie, że no, słyszał o angielskich chuliganach i wie, że mniej więcej chuliganka się, można powiedzieć, stamtąd wywodzi, tam się wszystko zaczęło.
Słyszał o angielskich chuliganach.
Aczkolwiek teraz oni nas w ogóle nie inspirują.
Całkiem inne realia.
Całkiem inne realia u nas, całkiem u nich.
Inny tryb życia.
Gdy dochodzi do starć Polaków z Anglikami, widać dużą różnicę. Polacy są lepiej zorganizowani.
Four English fans are in hospital after being injured in clashes around Warsaw Old Town.
Czterech angielskich kibiców wylądowało po starciach w szpitalu. Jeden odniósł poważne obrażenia, został zaatakowany nożem w parku.
One has serious wounds after being stabbed in a park.
Ale no my sądzimy, że jesteśmy lepsi od nich, że jesteśmy najlepsi i każdemu damy radę.
Mówią, że angielscy chuligani walczyli tylko po paru piwach, ale dla polskich kibiców, zwłaszcza tych z Krakowa, upijanie się nie jest najlepszym pomysłem.
U nas jak jest wojna, to jest wojna na całego. We wszystkich, na każdym froncie.
Na każdym froncie.
Przemoc dla Sharks jest sposobem na życie. Twierdzą, że palenie i picie osłabia, a siłownia i sztuki walki przygotowują do walki.
Adrenalina, ciśnienie, no i czasem z tego głupstwa powstają, prawda? Bo czasami lepiej na chłodno się pomyśleć. Ale generalnie już jesteśmy tacy, że no adrenalina i czasami się wiadomo, trzeba trzeźwo myśleć i wiedzieć kiedy, prawda, przestać, prawda, czy kiedy odwrót, bo policja czy coś, prawda, też nie można na ślepo cały czas, ale generalnie jak jest walka, to patrzymy tylko przed siebie i walczymy.
Broń jest nieodłączną częścią tego stylu życia.
W Krakowie jest używany sprzęt i jest on, jest on codziennością, jest to wszelkiego rodzaju sprzęt, zaczynając od krótkich noży, czy jakichś pałek,
Pomocy kuchennych kończąc na rolniczych przyrządach.
czy nawet czy koktajlach Mołotowa. No, pistolety też się zdarzały. Ja, był, był, był przypadek, prawda, że zostały, że ostra amunicja była używana. Gazówki, można powiedzieć, w tej chwili już są, dużo osób nosi pistolety gazowe czy na śruty.
Noszenie sprzętu w Krakowie może nam niejednokrotnie uratować życie i zdrowie. Ja złapałem parę razy nóż w rękę, bo już w bebechy szedł.
Big game tomorrow, yeah?
Jutro wielki mecz, wielkie derby.
Big derby.
Czy największe w Polsce?
Is this the biggest derby in Poland?
For us. Dla nas największe są derby. Najważniejszy, to jest naj, najważniejszy dzień w naszym życiu. Derby u nas.
Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o mecze, to najważniejsze, wszyscy na, wszyscy na to czekamy i, i
Najważniejszy mecz. Najstarsze w Polsce. Tak, i największa mobilizacja jest na ten.
Danny spotkał kibiców obu stron. Czuje, że podczas derbów będą kłopoty. Mógłby pójść na mecz z jedną z grup chuliganów, ale nie wydaje mu się to dobrym pomysłem. Musi zachować obiektywizm i trzymać się z dala od stadionowych zadym. Muszę uważać na facjatę, jest dla mnie bardzo ważna, wiecie.
Just want to look after me boat. My boat's very important, you know? And me railing.
No i klawiaturę, widzicie?
See them?
Bez zębów nie będę miał szans na główne role.
Without them, no more lead roles.